Poczuliście gorąc. Nieprawdopodobny wręcz upał, lejący się z błękitnego nieba. Ani jednej chmurki. I tylko ta nieubłagana słoneczna żarówka. Piasek w zębach. Szlak. Piasek. Wszędzie właściwie. Szorstki, nieprzyjemny, zgrzytający. Najgorzej jak wchodzi w rany. Brudzi je i paprze. I woda. Słona woda opływająca falami nabrzeże, na które sztorm wyrzucił was wczoraj. Woda wchodząca w rozcięcia i ugryzienia. Paląca solą, piekąca nieprzyjemnie. Szlak. To gorsze niż największy kac, jakiego wszyscy mieliście kiedykolwiek w życiu. Wes. Otwierasz oczy i budzisz się. W ręce ciągle trzymasz jakiś mokry ochłap.
No spoglądam na niego.
Nie, no, chciałbyś na niego spojrzeć, no ale zdajesz sobie nagle sprawę, że twoje ręce są związane za plecami.
Ech, starzeję się. Kiedyś nikt nie dałby rady podejść do mnie i mnie związać. No, chociaż była taka jedna.
Co jest? No, próbuję napiąć mięśnie, szarpnąć tym. Nie do końca jeszcze wiem, o co chodzi.
Ręce związane masz za plecami, fale obmywają twoje nogi, a kiedy wypuszczasz to coś, co tam miałeś, wygląda to jak kawałek rybiego ogona. A może syreniego ogona? No, tak czy inaczej pada z takim laśnięciem na piasek. Rozglądasz się. Wy też leżycie obok. Halfdan. Związany jak baleron, wywalony na plażę. Stopy nadal obmywane wodą. Zgubiłeś gdzieś jeden but. Nie masz też miecza.
Czy ty jesteś?
Staram się otworzyć oczy, jeśli jestem w stanie.
Piasek sypuje ci się z brwi do oczy. Odkichujesz. Rozglądasz dookoła. Dostrzegasz kawałek dalej, w głębi plaży, jakiegoś pokracznego, skurczonego mężczyznę, który wydaje się podrygiwać i ta, tak jakby tańczył odrobinę wokół kociołka, który bulgocze nad niewielkim ogniskiem. Kiedy rozglądasz się dookoła, starasz się przetrzeć oczy o rękawy swojej koszuli, dostrzegasz fragmenty waszej łodzi powbijane gdzieś w plaży i wyrzucone na brzeg. Jesteście bardzo blisko siebie wyrzuceni, jest Olaf, kawałek dalej dostrzegasz Gunnara, który teraz leży oparty o taki głaz wyrzucony na plażę.
Też jestem spętany.
Tak, wszyscy macie ręce związane na plecach i nogi przed, po prostu zapętane w kostkach.
No to się chyba rozglądamy po okolicy, bo jakby kto nas spętał.
No.
No, to jakby wszyscy widzicie to,
Wszyscy widzimy tego
Aha,
co przed chwilą zobaczył
samego.
tego samego gościa, tak?
Halfdan. Tam jest, jak stąd, że to jest taki skurczony staruszek, jest malutkie ognisko.
No. Mhm.
W tym ognisku dostrzegacie, że płoną kawałki łodzi wyrzucone przez morze i kociołek, który wisi nad nim, coś w tym kociołku bulgocze.
Mhm. No.
Starzec wydaje się podrygiwać dookoła tego ognia, podśpiewywać, raz na jakiś czas coś wrzuca.
Psia mać, ej ty tam! Rozwiąż nas natychmiast!
Reaguje?
Nie, on coś tam cały czas podryguje, ale podnosi głowę i patrzy w waszą stronę.
Ja jestem wyżej.
Zatrzymuje się na chwilę.
Dobra.
Tak, kawałek dalej, tak jakby morze wyrzuciło cię bardziej w ląd.
Ja próbuję się złożyć i trudno, ja chcę się po prostu turlać w jego stronę.
W ogóle czy my możemy, możemy wstać? Nogi mamy spętane, czy nie?
Spętane macie nogi.
Mhm. No to tak.
Dlatego jedyna opcja to chcę się turlać w jego stronę, skoro nie reaguje.
Dokładnie.
No ty masz najdonioś...
Żebym miał go ugryźć.
ty masz najdonioślejszy głos, zdaje się.
Um. No ale w sensie nie, nie, nie za bardzo chcę zwracać na niego swoją uwagę, chcę się rozeznać w sytuacji, tak?
Okej. No, no dobra.
Co się będzie działo. Nie wiem, czy jest to dobry pomysł, żebyśmy go...
Mhm.
Jed...
To jest...
Dobrze.
Czyli jedynym, który krzyczał, jest Wes.
E, czy ja mogę użyć igni?
Nie, masz spląta, spa...
Jeszcze palce też mam splątane, nie jestem.
balance, jakby, no nie, nie, nie bardzo
Nie, nie jestem w stanie tak ruszyć, no.
No.
jesteś w stanie
Weź, Wiedźminie,
Okej.
złożyć dłonie w jakiś znak.
powstrzymaj się od krzyku. Chyba nam się trafił łowca niewolników.
Starzec podchodzi do ciebie, słysząc twoje krzyki, najpierw zwolna, jakby skradając się, dziwnie odchylony.
Mhm.
Wiesz, takim ruchem noga, pupa, twarz, noga, pupa, twarz w twoim kierunku.
Mhm.
Podchodzi do ciebie, rozgląda się. Śmierdzi od niego potem, moczem i rybami. Strój, który ma na sobie, jest podarty i potargany. Kiedyś ubrania do, do, do marynarza. Teraz w strzępach poszywane i powiązane jakimiś linami, dratwą, kawałkami wodorostów. Zarośnięty na twarzy, siwiuteńki, z plackami łysiny na głowie, tak jakby włosy wyrwał sobie siłą w udręce. Patrzy na ciebie podejrzanie, oczy rozbiegane, jedno ucieka w prawo, inne w lewo. Uśmiech niepewny, dziwny, twarz niby wariata.
Zbliża się do ciebie, ale bardziej zainteresowany jest tym, co wypuściłeś z ręki. Nachyla się do tego kawałka syreny, który wypuściłeś przed chwilą z dłoni, podnosi go, patrzy.
Mhm.
A będziesz to jeszcze jadł?
Jedyne, czego brakuje, to żebyśmy skończyli jako obiad jakiegoś pajaca na plaży.
Nie, ale... Byłbyś tak łaskawy, dobrodzieju, bo głodny jestem. Rozwiązać nas, co?
Oczy uciekają mu to na prawo, na lewo, potem patrzy na twoje więzy, w końcu na ten kawałek syreny, który ma w ręce. Rozwiązać? Jakoś nie jestem przekonany do tego pomysłu.
No to... No ale to prezent dostałeś.
Prezent. Uuu, że niby podzielić się posiłkiem muszę.
Wypadałoby.
Dobra ryba. Do zupy, do zupy, do zupy, do zupy, do zupy, do zupy.
Na pewno dobrze dogadają się z Halfdanem.
Takim truchtogalopem wraca do tego kosiłka, jak z takim rozmachem i pleśnięciem wrzuca ten kawałek syreny do bulgoczącego kotła i zadowolony zaczyna zaśmiewać się wysokim chichotem.
Mam pytanie, czy ja mój sztylet nadal mam w moim bucie, czy też został mi zwinięty?
Wszystko zostało, zostaliście zupełnie rozbrojeni. A on siedzi teraz na jednym z kamieni i widzicie, że wyciąga różne rzeczy, które do was należą. Dostrzegasz swój miecz, Halfdanie, wbity obok kamienia, na którym siedzi starzec. Twoja laska służy teraz za jeden z podstaw stelaża do kościoła, do, do kociołka. To jest na takim trójnogu, no i są dwie, dwa kawałki masztu, no i to twoja metalowa laska. I na tym wisi kociołek w tej chwili.
Już go nie lubię.
Starzec rozrzuca ten twój przybornik, którego używasz do leczenia ludzi, otwiera go, no i wyciąga taki szpikulec i jeden z twoich skalpeli.
Bardzo go nie lubię.
I mówi, o, sztućce! Jakby zabierał się do jedzenia swojego gulaszu tym, co wyciągnął z twojego juku.
Ja bym chciał się rozejrzeć, czy nie ma jakiegoś ostrego kamienia, którym mógłbym przeciąć więzy.
E...
Właśnie może coś z wraku łodzi.
No dobra, niech będzie, że, ma, że znajdujesz ostry, ostrą muszlę.
To mi wystarczy. Chcę po prostu przeciąć najpierw ręce, potem nogi, skoro chwilowo nie zwraca na mnie uwagi, tylko na to, co mam w torbie.
Dobra. E... Co to może być? Powiedziałbym
Zręczne palce?
Zręczne palce.
zręczne palce? Tak, to będą zręczne palce.
Jeżeli to są zręczne palce, to mam osiemnaście.
Okej, zaczynasz piłować te więzy. One już... Jeszcze chwila pracy i puszczą. W tym czasie wy dostrzegacie, że no to co się dzieje, tak? On grzebie w waszych rzeczach, wydaje się być zupełnie nieszkodliwy i gotuje zupę. Ale zdecydowanie związał was i słyszycie tylko takie mruczenie. Nie, oni są niebezpieczni. A może wcale nie są niebezpieczni. Ciekawe, czy to skrzydlate stworzenie ich zgubiło. Skrzydlate stworzenia noszą przecież chłopców z nadwody. Mm, lubię skrzydlate stworzenia.
Co, co za skrzydlate stworzenie?
Skrzydlate dziewki.
Jakie dziewki?
Latające.
Widziałeś je?
Jedną, największą.
I jak wyglądała?
Jak dziewka ze skrzydłami, tylko była brzydsza i niosła chłopca. Wy też pewnie jesteście tymi, którzy spadli z nieba. Ona czasem gubi jakieś jedzenie.
Pióra macie?
Jakie pióra?
Ona, czy miała?
Może?
Na skrzydłach?
Pióra, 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 tak leciała, daleko leciała. Wysoko.
Tak. I wiesz co, i próbuję go zagadywać taką gadką, bo myślę, że nie umknęło mi, że on pracuje mocno nad więzami, więc ja bym próbował...
Staram się zasłonić go, żeby tamten nie widział, jak on piłuje te swoje więzy i mówię, jeśli mam być szczery mówiąc między nami, ja strasznie nie lubię gadać z wariatami.
Tak.
Dobra.
Czy mi się w- udaje w końcu przeciąć więzy?
Tak, więc zapuszczają. A ty go zagadujesz.
Mhm.
Słucham.
Fenomenalnie.
No, słuchaj, staram się go wypytać o wszelkie rzeczy, które on jakby może mi powiedzieć o tym, tym. A tych, tych chłopaków to kiedy nosi? Jaka to jest pora dnia i nocy, czy świeci słonko, czy może...
W noc, w noc, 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 raz w miesiącu.
I gdzie nosi, gdzie nosi?
On... O tam.
Mhm.
Do zamku na wzgórzach. I rzeczywiście, jak podnosisz głowę, wszyscy jak zerkacie tam, gdzie starzec wskazuje brudnym paluchem, jest, są ruiny twierdzy. Ruiny wznoszą się na stromej skale fiordu, a jedna z jej ścian zdaje się osypywać w toń morza.
Szlak. Szlak. Kruczy szpon.
No.
Ja bym w tej sytuacji chciał się rozejrzeć i dobrać odpowiednie znieczulenie w
Czy on już się uwolnił?
Tak.
postaci kamienia i po prostu wyłączyć naszego rozmówcę.
No to musisz się podkraść do niego.
Tak, zdecydowanie.
To ja szepczę do niego, weź no mnie uwolnij, mój drogi Gunnarze, a tego wariata ubijemy w parze.
Nie chcę go ubijać, mój drogi towarzyszu, chcę tylko, żeby stracił... No przytomność ma stracić.
Pomożesz mu czy nie?
On jest za dużym gadułą. Ja wolę nie, ja wolę nie ryzykować.
Dokładnie, on dużo lepiej wygląda spętany.
Cześć.
Dobra.
Ja potrzebuję tylko jednej ręki.
<laughs> Rozumiem.
Jestem w pełni efektywny.
Ale jak widzę, że Olaf mi macha, to bym go tą samą...
Tak. Czym ja ci macham swoją drogą?
To no nie chcę ci powiedzieć, czy machasz.
No, wystarczy, że się bujasz jak foka, to widzę, że o
Nie chcę
Ej, ej,
coś ci chodzi.
powiedzieć, czy możesz mu machać.
ej, ej, ty tam, ej, ej. Hej, hej.
Ty łun.
Ja bym chciał podkraść się.
Czyli wolisz się nie, nie, od, nie uwolnić Olafa, tylko będziesz chciał się podkraść.
Tak, biorę, najpierw znajduję odpowiednią dawkę znieczulenia, no i potem na spokojnie was rozwiążę.
Dobrze? Okej, spróbujmy się podkraść.
Dobra. Skry... To jest skrytość, prawda?
Tak.
Z kim ja pracuję?
Skrytość... O! Nawet się nie spodziewałem. dwadzieścia jeden.
Okej. Starzec głowę cały czas ma odwróconą w kierunku skały, a potem zbliża się do ciebie i nachyla coraz bliżej, jakby chciał coś powiedzieć ci konfidencjonalnie.
Mhm. Okej, ja...
Czujesz smród Ryby, takiej starej, tak jakby on żywił się tylko tym od przynajmniej lat.
Co wypadnie?
O.
Smród ryby zepsutej. Tak jakby jadł głównie to, co może wyrzuci po prostu na brzeg.
Cóż, no jakby pracowałem w gorszych warunkach, więc no nadchylam ucha.
Nachylaj. Mrugając tym jednym okiem, które właśnie ucieka mu gdzieś w lewo, próbujesz patrzeć w prawe, ale nie możesz skupić wzroku, bo to też zdaje się uciekać w inną stronę. No i ci chłopcy wszyscy tam zostają w tym zamku, co ich porywają i nikną.
I dużo ich.
No, dużo. Kobiety ze skrzydłami są głodne.
A byłeś tam kiedyś?
Nie no, gdzie, gdzie, jak, gdzie? I on zaczyna się w panice cofać, idąc coraz do tyłu. I w tym momencie on dosłownie wpada w ciebie.
No ja po prostu jak widzę, że się cofa, to bym chciał mu przywalić centralnie, żeby go zgasić mu światełko.
Słychać tylko, bez najmniejszego problemu. Uderzasz go w głowę, słychać tylko krzyk, który urywa się w pół, kiedy starzec wali się ciężko na ziemię.
Mogłoby się wydawać, że to brutalna siła, ale wbrew pozorom dobór odpowiednio ciężkiego kamienia może zadecydować o tym, czy delikwenta wyłączymy tymczasowo, czy równie dobrze możemy od razu chwycić za szpadel, więc uważam to za szczyt wiedzy medycznej. To co, panów wyswobodzić zakładam.
Przypomnij mi, że jestem ci winny kolejkę.
Przejedzie na to czas. Ja jeszcze tak nogą się pochylam się, dycha.
Jest nieprzytomny, ale oddycha.
No i pięknie. Biorę z mojej torby mój sztylet i po prostu sprawnie rozcinam więzy, które są na moich towarzyszach.
I wiążemy z powrotem teraz wariata, nie?
No.
Dobrze, wiążecie więc wariata.
Zabieram mój drąg.
Mhm. No ale to musiałbyś...
Ja też...
Poczekaj, poczekaj, bo to musiałbyś zniszczyć całe paleniska, tam przecież potrawka się gotuje. A wy czujecie burczenie w żołądkach.
Tak, tak, ja bym, a ja jestem głodny.
Okej, najpierw.
Widzisz kawałek takiej ręki, która wypływa.
Mhm. No więc,
Jest długo pazurzasta i ma błony między palcami.
więc jakby widzicie, że jak ja podchodzę do tego kociołka, biorę w dwa palce tą rękę, tak przypatruję się i chwilę wyrzucam za siebie, po czym biorę jakąś chochlę, łychę, czy co on tutaj miał, czym on to czerpał. Nabieram sobie, wlewam sobie do takiego hełmu, który mu służył jako miska.
Mhm.
No i zajadam.
Dobra, dobra, Wes, ja wiem, że ty jesteś w stanie różne dziwactwa zjeść, ale czy nas to nie zabije? Taka zupka z syrenki.
Ja bym chciał sobie zrobić rzut na wykształcenie magiczne.
Dobra.
Czy my możemy w ogóle to zjeść?
Dobra, zobaczmy.
Też mnie to ciekawi.
Um,
Ja mam...
O, widzę, że eksplo- Ko- kość nawet eksploduje.
dziesięć, czternaście, tak, kość eksploduje. Ja na, jestem tak głodny, że ja wiem, czy to mogę zjeść.
Dobra, generalnie syreny nie są trujące z tego co wiesz, bo to nie są stworzenia jadowite. Agresywne, mięsożerne i nie jesteś pewny co miały w ustach. No ale jest duża szansa, że was to nie wykończy.
Mhm.
To po prostu mięso, tylko takie mocno rybie nawet powiedziałbym.
To dobre. Ryba dobra.
Nie no, dobra, widzisz, że ja pałaszuję
Wes
Zdrowe Całe
to ten.
pałaszuje.
życie na rybie i jakoś...
To, że ty jesz, to jeszcze nie znaczy, że my możemy. Ale ja, że ja zacznę jeść, to możemy.
No.
Czyli ja bym najpierw nakarmił skalda na wszelki wypadek.
Jak on Krejt bierze gryza, to ja też.
Żeby zajął czymś usta. Też. <laughs>
Właśnie, mogliśmy od niego spróbować.
No co, jestem tester jakiejś żywności czy coś?
Smacznego.
Najpierw jedzą najmężniejsi.
I ty kosztowałeś dań z całego świata, więc to powinno tylko i wyłącznie poszerzyć twój jadłospis.
No, dokładnie.
Czuję obrzydzenie, widząc takie jedzenie.
Okej, pożywiamy.
Napełniacie więc żołądki śmierdzącym troszkę jak znoszone skarpetki gulaszem. Nie było to najlepsza ryba, jaką jedliście w życiu, a syrena to nie danie, które polecilibyście na królewskie stoły, ale w waszej sytuacji nie mogliście wybrzydzać.
Chwileczkę, to jest w sumie dobry moment. Jak wiadomo, białko ścina alkohol. Wyciągam z mojej torby jeszcze jedną butelkę i każdemu daję po łyku, żeby na pewno się ścięło wszystko, co trafiło do brzuszka.
No to co? Za powodzenie misji. I spoglądam w kierunku twierdzy.
Mm.
Przed wami stroma droga w górę. Już stąd możecie dostrzec spływające po zboczach strumienie, którymi toczą się dziesiątki ogromnych białych kamulców. Nie widać żadnej sensownej drogi prowadzącej do twierdzy. Walące się zamczysko być może kiedyś miało jakieś sensowne dojście, ale w tej chwili natura przejęła to, co należy do niej. Przed wami tylko skały i roślinność dzika.
A powiedz mi, jak się zachowuje mój medalion w miarę jak zbliżamy się do twierdzy? Czy on jakkolwiek robi?
A my się zbliżamy? My,
Chwileczkę, bo jeszcze nie
Jeszcze się nie zbliżacie do twierdzy.
a my, nie wiem,
Aha.
przepytaliśmy dziada.
myśmy zjedli?
No tak, tak.
Dziad jest nieprzytomny w tej chwili, a on już
No.
No, jeszcze tak.
go w miarę przepytał.
Okej. No to jakby ja nie widzę innego rozwiązania, jak sprawdzić to, o czym mówił dziad. Mówi, że oni porywali.
No tak, tylko co zrobimy z nim? Na razie siedzi tutaj.
To przywiążcie go do jakiegoś korzenia.
Nie ma jakiegoś, nie wiem, masztu albo kawałku statku,
Czegoś.
Znaczy
No, że
który jest
związali,
wywaliło statek, tak.
silnie osadzony.
związaliście go w baleron.
No, można go do kawałka łodzi przywiązać, no.
Bez problemu.
To się zaraz dokula do jakiejś muszli i pójdzie w nasze ślady.
Dobra, zajęliście się nim.
Tak.
Done deal. Gość nie ucieknie.
Mhm.
Mhm.
Mhm. No więc tak, no zbieramy nasz ekwipunek i ruszamy, nie?
Ruszacie w górę zbocza. Okej. Po wczorajszej burzy wróciła sierpniowa pogoda, do której się przyzwyczailiście. W powietrzu panuje zaduch. Im wyżej wchodzicie, im dalej jesteście od morza, tym mniej czuć przyjemną bryzę, a tym bardziej zastałe i gęste staje się powietrze. Wilgoć jest nie do wytrzymania. Wchodzicie coraz wyżej i wyżej i wrażenie jest takie, jakby ktoś położył wam wilgotną, gorącą szmatę na twarzy. Oddycha się obrzydliwie. Roślinność, choć niska, cała zroszona jest oleistą warstewką wilgoci, która osiada na grubych liściach niskich porostów.
Jest tu jakaś woda pitna, bo w sumie od wczoraj nic nie piliśmy.
Wszystko jest trochę nadgniłe, brudne od błota, które spływa po stokach wzgórza, na którym wznosi się zamczysko. Chociaż wy krok po kroku staracie się podejść coraz bliżej, to wydaje się wcale nie stawać się bliższe i bliższe. Kamienie uciekają wam spod nóg. Chciałbym, żebyście przetestowali sobie wolę i tutaj interesuje mnie, nie, nie, nieugiętość.
Czy wytrzymałość jakąś? Wola?
Chciałbym, żebyście przetestowali swoją
Nieugiętość.
Nie ugiętość. Eee.
nieugiętość.
To jest bardzo trudna trasa, którą próbujecie pokonać.
E. To ja sobie może skasuję punkt farta.
Niekoniecznie, jesteś człowiekiem, możesz przerzucić nieugiętość.
Tak, jako człowiek możesz przestać nieugiętość.
A, no to...
Ja zrobię chyba to samo, bo mam jakieś marne jedenaście,
No.
No, mm, dwa,
to ja sobie z chęcią skorzystam z mojego przerzutu.
osiemnaście.
Dobra.
Jedziemy.
dziewięć.
No.
Poziom trudności piętnaście.
To siedemnaście jest teraz.
Na styk?
Też mam siedemnaście.
Na styku? Dobra.
Na styk.
Też mam siedemnaście.
Okej. Jakoś radzicie sobie ze znojem tej wędrówki. Mm, czujecie ogromne pragnienie, ale mimo to nie poddajecie się. Gorący pot spływa wam kroplami po plecach, ubrania przemoczone przylegają do ciała i macie chęć zostawić za sobą cały ciężki ekwipunek, żeby ta droga choć na chwilę stała się lżejsza. Kamienie mokre uciekają wam spod stóp. Nagle, Halfdanie, idziesz na przedzie, podnosisz głowę, słyszysz kamyczki, które spadają. Najpierw jeden, potem drugi. Tych kamieni jest jakby coraz więcej.
Wyciągam miecz, pierwsze co.
Myślisz, czeka cię walka, ale to jednak nie to, bo jak walczyć ze schodzącą z góry lawiną błota i kamieni, która wali teraz po stoku w waszą stronę?
Mhm. Mhm.
Co robisz?
To jest za, prost pierwszy za mną.
Olaf.
Olaf. Z racji tego, że Olaf mnie uratował, to z krzykiem chwytam go i zeskakuję z drogi lawi- lawinie.
Mhm.
Z hukiem i łomotem kamienny i błotnisty żywioł wali się z góry. Halfdan pierwszy rzuca się w dół, ale zdaje się, że żywioł jeszcze z wami nie skończył.